Hej, wiesz, że możesz uczyć się w liceum nie chodząc codziennie do szkoły? Nie wierzysz? Zaraz ci to udowodnię. U domowych uczę się tam, gdzie lubię, w dowolnym miejscu i czasie. Sztywny plan zajęć nie jest dla ciebie? Spoko. Wiem, co czujesz. Każdy uczeń ma dostęp do platformy z materiałami, które w zupełności wystarczają do nauki. Wszystkie przedmioty zgromadzone są w jednym miejscu, a nauka to nie tylko nudne notatki, ale też quizy, filmy oraz materiały interaktywne. I wiesz, co jest najlepsze? Mam czas na to, co mnie naprawdę kręci. Muzykę, sport, naukę konkretnych przedmiotów, książki lub malowanie. Chcesz wiedzieć, jak się zapisać? To proste. Wchodzisz na tą stronę, wybierasz placówkę, która najbardziej Ci odpowiada, bo tam będziesz zdawać roczne egzaminy. Następnie należy wypełnić kwestionariusz, a rodzic musi podpisać dokumenty i wysłać je do szkoły. Czekanie jest najtrudniejsze. Wiem. Ale teraz wystarczy, że poczekasz na decyzję dyrektora szkoły i tyle. Gotowe. Jeśli chcesz mieć więcej swobody w nauce, a jednocześnie być w liceum, o którym marzą inni, zapisz się do Centrum Nauczania Domowego.